Prawdę mówiąc. Poranna rozmowa Radia eM. Radia eM.
Katarzyna Bernat, witam, a dziś moim gościem jest Waldemar Bartosz, przewodniczący N S Z Z Solidarność Regionu Świętokrzyskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Zabierzemy Państwa dziś w podróż w czasie, bo możemy powiedzieć, że przeniesiemy się czterdzieści lat temu, kiedy władza komunistyczna wprowadziła w Polsce stan wojenny. Czy działacze Solidarności spodziewali się wtedy takiej brutalnej pacyfikacji władz?
Z tego, co ja pamiętam, bardzo dobrze pamiętam ten, ten moment, tych momentów się nie zapomni z, pew- z pewnością. Sytuacja w Polsce była bardzo napięta. Ówczesna władza komunistyczna prowokowała różnymi zdarzeniami. Ja tylko przypomnę, że kilka dni wcześniej, przed stanem wojennym, była brutalna pacyfikacja Wyższej Szkoły, Szkole, Szkoły Straż, Straży Pożarnej i to była pewna zapowiedź, że władze tu chcą chyba przystąpić do jak, jakiejś konfrontacji. Ale oczywiście nie wiedzieliśmy kiedy, nie wiedzieliśmy co, tym bardziej, że wprowadzenie stanu wojennego, jak, jak już teraz wiadomo, było niezgodne nawet z ówczesnym prawem. W konstytucji ówczesnej P R L-owskiej nie ma, nie było terminu stan wojenny, był stan wyjątkowy, ale to była inna procedura. I myśmy się owszem o tym rozmawialiśmy. Myśmy się ewentualnie obawiali wprowadzeniu stanu wyjątkowego, dlatego że wojskowy był kompletnie nieopisany. To była kompletnie bezprawna decyzja, czyli mówiąc wprost, przewrót, wojskowy, komunistyczny przewrót. Dlatego też w tym sensie było zaskoczenie, że nie ta forma, ale że władza komunistyczna była i jest brutalna, to nie, to nie było to żadne zaskoczenie. Oczywiście w tym dniu, czyli z dwunastego na trzynastego grudnia, no to wiadomo, to zawsze jest zaskoczenie, bo nikt nie wie, że to akurat dzisiaj, że akurat tej nocy, a może jeszcze nie tej, a może za tydzień, a może za miesiąc. No więc w tym momencie, kiedy to następuje, a tak to było, akurat nas, mówię w liczbie mnogiej, dlatego że byłem pośród kilkudziesięciu działaczy Solidarności skupionych w ośrodku Wierna koło Małogoszcza, mieliśmy tam szkolenie związkowe. To miał być taki przyczynek do utworzenia Wyższej Szkoły Zawodowej Związkowej. Tam byli profesorowie, przyjechali aktorzy z Krakowa, którzy recytowali poezję Norwida. No i właśnie z, u mnie to nawet nie trzynastego. W mo- do mojego pokoju weszli przed, przed północą. Panowie, zrobiło się niebiesko, od mundurów niebiesko. No i gwałtownie wychodzić, ubierać, no i tak dalej. W szpalerach szliśmy między szpal- szpalerami S B ków z pistoletami wyciągniętymi w naszą stronę, wpychani do tak zwanych suk.
Bez słowa wyjaśnienia, wychodzić i tak dalej. No i, no i już, i wywiezieni. Nie wiedząc gdzie, nie wiedząc po co, nie, nie wiedząc jakim prawem. W tym sensie nie tyle zaskoczenie, to pokazywało brutalność, bezwzględność władzy totalitarnej, tamtej komunistycznej władzy totalitarnej.
Ale możemy powiedzieć też, przywołując tamte fakty, jak wtedy to wyglądało. Sroga zima, mróz minus kilka, kilka stopni, kilkanaście nawet stopni, śnieg leżący.
Tak, też srogi. Tak.
Tak. Nie było takiej komunikacji, jak dzisiaj mamy. Telefony przestały raptownie działać i państwo zostaliście wywiezieni nie wiadomo gdzie.
Ja myślę, że największą chyba dramatem to była, to była sytuacja naszych rodzin. Ja później oczywiście słyszałem od mojej rodziny, dlatego że kiedy rano te rodziny, myślę, że tak samo jak moja, to wszystkie rodziny, dowiedziały się, że jest jakiś stan wojenny, że zabrano bardzo często przecież w nocy z domów, wyważono drzwi i zabrano. Albo jak nas, zgarnięto gdzieś tam skądś i, i, i te osoby już nie wróciły do domu i nie wiadomo, gdzie one są. Wiem skądinąd, że moja rodzina na tak zwanej milicji obywatelskiej próbowała interweniować, pytać się, co się stało, gdzie jestem, nie wróciłem. Nie dostali żadnej informacji prawie przez tydzień. Żadnej. W związku z tym w wolnej Europie, bo wolną Europę oczywiście wtedy wszyscy, każdy włączał wolną Europę, żeby cokolwiek się dowiedzieć. I cokolwiek dziennikarze, którzy tu byli akredytowani, dziennikarze zachodni, coś mieli, jakąśkolwiek wiedzę, więc wiedzieli o obozach internowania. To już, już było to nawet plusem. Nie Syberia, bo były takie również wieści, że Syberia, nie Syberia, więzienie, tylko więzienie. Z drugiej strony proszę sobie pomyśleć, tak, tak, tak.
W Polsce więzienie. To już jest inna informacja.
Proszę sobie pomyśleć, że, że to była ulga, że więzienie. Jaki to był system? Kiedy człowiek mógł się cieszyć, no ja bym cieszyć, być spokojny, że to tylko więzienie. I to była z pewnością wielki dramat, dla, szczególnie dla rodzin, pewnie dla wielu z nas. Każdy ma różną psychikę, każdy ma, inaczej reaguje i dla wielu z nas to też był no, wielki dysonans, że nagle, bez żadnego, bez żadnej decyzji notabene, myśmy, przepraszam za wyrażenie, nie dostaliśmy żadnego papieru. Myśmy nie wiedzieli, na jakich my jesteśmy zasadach, po prostu do więzienia, do, do, najpierw do klatek, tak zwanych tygrysówek, później do cel normalnych cel wojskowych. No i już. I nic więcej. I nic więcej. Żadnej wiadomości, jaki jest nasz status, co nam się zarzuca, czy w ogóle cokolwiek się... No, nic, nic, nic. Ja dostałem dopiero decyzję, taką rzuconą po prostu do, do celi, no gdzieś po tygodniu, decyzję komendanta wojewódzkiego Milicji Obywatelskiej w Kielcach, że jestem internowany, bo zagrażam bezpieczeństwu państwa, poczułem się bardzo ważny. Ja sam bezpieczeństwu państwa P R L-owskiego zagrażałem, ciekawe w jaki sposób.
Ale to też świadczy jeszcze o innej rzeczy, że dla wielu z nas, dla wielu z nas ta taka niepewność była dolegliwa. Ja przypominam sobie taką rozmowę z jednym z moich kolegów już w tym momencie, kiedy były cele otwarte, znaczy otwarte. Komunikacja mogła być między celami, a nie na zewnątrz przecież więzienia, gdzie to jeden z kolegów do mnie mówi tak: słuchaj, najgorsze jest to, że ja bym wolał, żeby był wyrok sądowy, bo bym wiedział, ile mam siedzieć. A przecież myśmy nie wiedzieli nic, czy, to, czy będziemy zwolnieni, nie wiem, za tydzień, za miesiąc, za rok, za trzy lata. Nawet ustaliliśmy, że, że pewnie jeszcze trzy lata, że pewnie jeszcze, ale to według nas, że pewnie jeszcze trzy lata. Trzecia rzecz, jeśli chodzi o nie, niedogodność internowanych, to jest też, myślę, że to było potęgowanie tej niepewności i próba skłócenia też internowanych, bo w różny sposób zwalniani internowani. Ktoś po tygodniu, ktoś po miesiącu, a więc nie wiadomo, a może ja, a dlaczego nie ja, a dlaczego ten kolega został zwolniony, a to może być podejrzane. To była jedna z prób takiej dekompozycji, dzisiaj mówimy o opozycji demokratycznej, dekompozycji Solidarności. To się nie udało, jak wiadomo, ale z pewnością to był jeden z tych elementów, który miał złamać ludzi. Ale myślę sobie, że to, co działo się z internowanymi, to jest ważne, co się działo z, z uwięzionymi, to jest wszystko ważne, ale w moim przekonaniu znacznie ważniejsze i znacznie bardziej dolegliwsze to były te elementy, które dotyczyły całe, całego kraju. My do dzisiaj nie wiemy i nigdy nie będziemy wiedzieć, ile było ofiar śmiertelnych.
No właśnie o te ofiary śmiertelne chciałam zapytać, bo państwo byliście internowani, byliście, tak jak pan mówi, rodziny żyły w niepewności, państwo żyliście w niepewności, ale no, w więzieniu w Polsce, no to to było też nie na Syberii, tak jak pan wspomniał, tylko w Polsce.
Tak.
Natomiast były również ofiary stanu wojennego. No była na przykład pacyfikacja kopalni Wujek i takich pacyfikacji było więcej.
Dokładnie tak. To przecież są ofiary śmiertelne, tych udowodnionych ofiar jest co najmniej sto, czyli sto istnień ludzkich niestety generał, że, że tak powiem, swoimi rozkazami to, ma, to miał na sumieniu, bo on już nie żyje. Natomiast nie wiemy i nigdy nie będziemy wiedzieć, ile osób zmarło, ile ludzi zmarło, bo telefony nie, nie, nie działały, bo nie można było zadzwonić na pogotowie ratunkowe, bo były zawały, a zawsze są przecież, każdej nocy są, bo były, nie wiem, wypadki, bo były wylewy i tak dalej, i tak dalej. Nikt tego nie wie, bo ci ludzie zmarli, nie, doczek- nie mogli się doczekać, nie wiem, pomocy, żadnej, żadnego ratunku, bo nie było komunikacji.
Nie mając żadnej pomocy.
I niestety myślę, że te sto osób udowodnionych, śmiertelnych wypadków, to trzeba pomnożyć przez wiele, wiele, wiele. Nie wiem, czy przez dziesięć to wystarczy, nie wiem, czy przez dziesięć to wystarczy. Ale jeszcze jest jeden element, znacznie chyba groźniejszy, mianowicie Dzisiaj już o tym nie pamiętamy. W jedną stronę zostało wygonionych z kraju kilka tysięcy ludzi. Bo ja widziałem te paszporty, widziałem te paszporty, to był, niestety to jest, to się w głowie nie mieści, że jakieś państwo swojemu obywatelowi wystawia paszport bez możliwości powrotu do tego państwa.
Bilet w jedną stronę.
Tak, bez możliwości powrotu do tego państwa, swojego państwa, którego jestem obywatelem. I takich ludzi było kilka tysięcy. A oprócz tego kil...
Bardzo wartościowych jednostek, ludzi, którzy naprawdę mogliby.
to byli, to byli zazwyczaj bardzo młodzi ludzie, wykształceni i co istotne, aktywni, pozytywnie aktywni.
Tak.
Ale również wielokrotnie więcej było Polaków, też młodych, też, też zdolnych i wykształconych na Zachodzie, którzy z różnych powodów, bo już łatwiej było za czasów Solidarności dostać paszport, którzy byli na Zachodzie i niestety nie mogli wrócić, bo stan wojenny. Większość z tych osób już nie wróciło do kraju. To jest wielka strata, dlatego że te osoby pracowały już nie, nie dla Polski, dla innych krajów. I te, jak mówimy o P K P, o P, P K B, czyli o rozwoju, to inne kraje korzystały z nich. Niestety myśmy już nie korzystali. Ale jeszcze jest jedna rzecz. Stan wojenny niestety miał na uwadze przetrącić nasze kręgosłupy. To się nie udało, ale częściowo się udało.
Zaufanie do Solidarności, zaufanie w ogóle zostało na pewno nadszarpnięte.
Tak, tak, tak. Pro... A i w ogóle szerzej, szerzej do takiej działalności publicznej. Proszę zwrócić uwagę, że w osiemdziesiątym pierwszym roku było nas około dziesięć milionów. Nie to, że zapisało się, bo nie było się gdzie zapisać. Tworzyło, tworzyło Solidarność. Dla dobra, dla dobra.
Był ten entuzjazm działania.
A w osiemdziesiątym dziewiątym roku ile przyznało się, ujawniło się? Dwa miliony. Dwa miliony. dwadzieścia procent. A co to oznacza? Że przeciętny człowiek, kiedyś członek Solidarności pomyślał sobie tak, to była większość dorosłych ludzi przecież te dziesięć milionów, pomyślał sobie tak, to się nie opłaca. To się nie opłaca, bo za to, za moją działalność, za moją aktywność mogę być ukarany, wyrzucony z pracy, wsadzony do więzienia. Lepiej siedzieć w czterech ścianach. I to odbija się do dzisiaj. Ja, kiedy ja słyszę o niskich frekwencjach wyborczych, to ja myślę, że gdzieś ci, którzy nie idą, to z tyłu głowy siedzi to, to się nie opłaca, po co ja, po co ja, po co ja mam być aktywny? To jest daleko idący skutek stanu wojennego. I ci, którzy wprowadzili ten stan wojenny, którzy nie, tak naprawdę nie zapłacili za ten stan wojenny, których sprawiedliwość, ja nie mówię tylko o więzieniach, sprawiedliwość nie spotkała. To jest największa hańba dla nas wszystkich, że kraj został w dużym stopniu psychicznie, materialnie i ludnościowo zrujnowany, a ci, którzy to spowodowali, tak naprawdę jeśli nie żyją, no to nie żyją, a jeśli żyją, to na wysokich emeryturach.
Panie Przewodniczący, powiedzmy jeszcze naszym słuchaczom, jak będzie, będą wyglądały obchody tej smutnej rocznicy czterdziestolecia wprowadzenia, czterdziestu lat od wprowadzenia stanu wojennego. Warto podkreślić, że te obchody zostały zorganizowane w takim komitecie organizacyjnym, społecznym. Zostało zaproszone kilka instytucji, oczywiście media i Te obchody będą miały taki naprawdę bardzo ciekawy charakter. Proszę nam o nich opowiedzieć.
Na tym nam zależało, aby skupić różne inicjatywy i nie rozproszyć, ale pomyśleć, w jaki sposób można oddziaływać również na młodsze pokolenie, bo to jest rzeczą oczywistą, że dla kogoś, kto ma dzisiaj dwadzieścia lat, no te czterdzieści lat do tyłu, to jest ho, ho, historia, prawie jak bitwa pod Grunwaldem, a więc trzeba w różny sposób pokazać, co to było, czy, czym to, jakie były konsekwencje. Dlatego też są przeróżne wydarzenia, po, począwszy od dnia dzisiejszego. Dzisiaj w, w samo południe na rynku kieleckim będą odsłonięte dwie wystawy i wystawy bardzo ciekawe, bo jedna z tych wystaw autorstwa Muzeum Historii Kielc będzie mówiła, jak się Solidarność rodziła, ku czemu dążyła, a druga wystawa zorganizowana przez Archiwum Państwowe w Kielcach będzie mówiła, jak chciano zdusić naród, bo tam będą kartki na mięso, tam, tam będą kolejki, tam będą więzienia. Bardzo wymowna wystawa, ale również dzisiaj o godzinie osiemnastej w Wojewódzkim Domu Kultury będzie ciekawy spektakl. Kolejka po wolność. Właśnie kolejka, kolejka po mięso była, ale ta kolejka też była po, po wolność, bo ludzie po prostu byli, już tego nie chcieli, powiedzieli dość. I ten spektakl będzie o godzinie osiemnastej. Po spektaklu będzie też otwarcie kolejnej wystawy, tym razem zorganizowanej przez Bibliotekę uniwer- naszego uniwersytetu.
Natomiast najwięcej wydarzeń będzie w poniedziałek.
Tak, w poniedziałek to całą garścią można czerpać w różnych godzinach dnia dla tych, którzy nie pracują, dla tych, którzy z pracy już wyjdą, począwszy od godziny dziesiątej, gdzie pod aresztem będziemy składać kwiatki, tam gdzie były pierwsze momenty internowania. Później o godzinie jedenastej będziemy w przystanku Historia oglądać wystawę i słuchać wykładów. I to, co jest najważniejsze, o osiemnastej w Bazylice Katedralnej ksiądz biskup będzie sprawował mszę za ojczyznę i za ofiarę stanu wojennego, a po mszy świętej odsłonimy tablicę jedynej, jedynej osoby, która jest udowodniona, że zginęła, Stanisława Raka, na murach katedralnych. Zapraszamy Państwa.
Szanowni Państwo, szczegółowy program obchodów czterdziestolecia wprowadzenia stanu wojennego będzie można zobaczyć na m kielce kropka p l, a dziś dziękuję bardzo za rozmowę i za to ciekawe świadectwo historyczne. A był z nami Waldemar Bartosz, przewodniczący N S Z Z Solidarność Regionu Świętokrzyskiego. Rozmawiała Katarzyna Bernat.
Również dziękuję.
Prawdę.